Cześć widzowie! Dzisiaj zagramy w grę DontPressTheButton.
DontPressTheButton.
Dobra, trudno. Dzisiaj z nami jest LilkaSzpilka, która ma strój żabki.
Monetka.
Przywitaj się.
Siema.
No i zaczynamy. Czy już nacisnęli na przycisk? Nacisnęli, czyli...
Nacisnęli.
A, mieliśmy wejść do tajemniczej jaskini. Trudno, ale wejdźmy. Zobaczymy, co będzie w tej jaskini.
Oj.
Coś stało. Oj. Ojej, co ja robię? Ła! O, dobra. Gdy... Idę za tobą. Co to jest? Mam jedzenie.
Jakie?
To.
Grałeś już w tą grę kiedyś?
Chyba tak. Nie wiem.
Ja też.
A! Ja też chcę. Ja też chciałem. Smutek. O! Uważaj na kolce.
Ty wiesz, zrób? One pewnie będą tak wyskakiwać. O Jezu. Na sam ruch.
No właśnie.
To na stówę nic nie ten. Nic cię nie złapie.
Albo ja wolę bardziej ryzyko.
Po co?
Jak tutaj stanę, to nie będzie żadnego kolca. Zobacz, widzisz? Jakbym był niezniszczalny.
W sumie... Oj, oj, spadło.
Spadłaś? Też umarłem. Chwilowe niedopatrzenie, ale...
Ty patrz, mogę cię porazić prądem.
Jak to chcesz to... Ała! Ała! Ej, kiknięte jest?
To jest coś...
Kurde!
Oj, oj, chowanego.
O! Szybko!
Bo ja nie wyrabiam, bo te gry są tak szybko po sobie następują. Co ty się tak świecisz? Przypadkiem ty nie jesteś ten, ty, co szuka? Tak się świecisz?
Nie. Na szczęście mi nie znalazł, widzowie. Jestem szczęśliwym posiadaczem. Ha, ha, ha. Widzicie, widzowie. Tak to łatwo z nimi. A czy ja też mam szukać?
Nie, to masz się chować.
Ja wyszedłem i nic mi nie robią.
Wszyscy wygrywają. Fajnie. Czy takie zasady są?
Wow.
O, o. Ja jestem zielona.
Tak.
Mi odpowiada ten kolor.
Zabieram im zielony kolor. Ahaha.
Odpowiada mi ten kolor, nie musi być zmiany. Nie chcę, mi się ten kolor podoba. O, są taki fioletowy, różowy.
Różowy.
Ej, zabrali mi, nie. Nie mam żadnego, nie. Nie, nie, nie. Oj, dobra.
Masz? Przeżyłaś?
Mam, mam.
To bardzo dobrze.
Żyję. Co? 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 Nie, nie.
Ja już wziąłem. Niestety.
Nie, nie wzięłam, nie wzięłam.
Mam.
No, nie.
Lilka.
Czego?
O nie. Przeżyłaś?
No jak?
A ja chciałem.
Biedniesz.
A jak ty przeżyłaś?
Normalnie. Jestem nieśmiertelna. To wcale nie tak, że jeszcze grę przed spadłam z mapy. I
Bardzo dobrze ci idzie.
dedłam.
Bardzo dobrze ci idzie.
O, już się skończyło.
ASMR jedzące. A to nie wyrabiam.
A, to jest obby.
Ja chcę. Gdzie jesteś?
Ale co chcesz?
A gdzie jesteś?
Ja przechodzę do obby.
Rozumiem.
Nie, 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 dedłam. W ogóle to jest coś takiego, żeby szukać jajek, nie?
Ja jeszcze nie.
I że jak zbierasz, to coś się stanie.
A wiesz, że możesz dalej biegnąć, mogłaś?
Tak, ale mi się nie chce.
Aha.
Jej, kliknęłam.
O!
Oj. Oj! Unikaj zarażenia przez zombie.
Okej.
Tam, nikt mnie nie dosięgnie. Chodź tutaj, tu jest wyżej. Gdzie ty?
Jestem zombie.
O nie, nie.
Idę cię zniszczyć.
Nie ma szans, nie doskoczysz. Musisz umieć wall hop. Czy jak to tam się nazywało? Albo sobie wykupić ten latający dywan. Nie wejdziesz, nie wejdziesz. Nie umiesz. Nie umiesz. Czemu akurat na mnie?
Nie wiem, jak to się robi. Aha, spadłem za mapę.
Czyli do końca łoj.
Aha.
Tak trochę zamarzłeś. Udało mi się.
Już udało mi się prawie. Jej, udało się!
Ej, bo mam taki problem, głowa mi urosła.
Uhuhu. O, widać problemy. Ja mam tutaj taki arbuzik. Mam tutaj pizzę.
Mi głowa <laughs> urosła.
A mi jest niewygodnie.
To przez tą matematykę.
Dokładnie. Za dużo <laughs> matematyki to niezdrowo. Za dużo matematyki się...
Chodź na chwilę, chodź na chwilę. Czekaj, stój, stój, stój.
Co?
Stój, stój, stój.
Co?
Stój, poczekaj, poczekaj, poczekaj. <laughs>
O, bolało, wiesz? To bolało.
Aha.
Nie było to miłe. Ej, weźmy na tego trolla. Nie da się.
Ty otwórz ten sklep, jakie to rzeczy są drogie. Wiesz co, ja jeszcze pamiętam, jak ten latający dywan to był za 6000. To było naprawdę dawno temu.
Unikaj grillowania, nia, nia.
Ja jakoś ja nad tym latam.
Ło!
Gdzie ty jesteś?
Jak ty na...
Ja latam nad tym. <laughs> Nikt tu nic nie robi. Patrz, patrz. <laughs> Nikt mi to nic nie robi.
Jesteś niezniszczalna po prostu.
Mówię, jestem nieśmiertelna.
Nieśmiertelna dziewczyna. Wiesz, jak trudno tutaj się utrzymać?
To po co? Zacznij lewitować jak ja.
Kurde, prawie zacząłem lewitować. Ej, zobacz, jak dużo tych klocków Lego. Ole, super klocki Lego.
Na bok, na bok, na bok, na bok.
A!
Oj, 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 oj.
Ja chcę już klikać.
Oj! Mordka.
<laughs> Ja już chcę klikać. Klik, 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 klik. O, co to? Nie spadaj do lawy, okej.
Nie spadaj. Aha.
Nie możemy tutaj skakać.
Idź przy ścianie. Tak będzie najbezpieczniej. Oj, jednak nie.
O, fajnie. <laughs> Ale ty słodziutko idziesz, zobacz, że słodziutko idziesz.
No bo ja sobie wykupiłam takie inne chodzenie. Też masz inne chodzenie.
Mam inne. Ej, oni próbują nam przeszkodzić, naprawdę. Ej, nie, nie! Nie, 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 nie! Coś ty zrobiła!
Upsik. Będę jeszcze innych tak dręczyć.
O 5 graczy wygrało. Co ty mi zrobiła? Teraz możesz mi prankować, tak? Tak o to ci chodzi. Teraz będziesz mi prankować. O nie, moja głowa. O, za dużo ma tam.
A patrz, teraz będę miała 2 razy większą głowę.
O.
Patrz, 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 patrz.
Gdzie jest ta głowa?
<laughs>
Ojeju! Au!
Ała.
Ty też przegrałaś.
Ała.
Au! Chcę klikać. O, wybierz stronę.
Zielony, zielony, bo wygląda jak ja.
<laughs> Ja wybieram niebieski. No.
O.
O.
Teraz pewnie będzie tak po blok się przesuwało, tylko nie wchodź na ten zielony, nie wchodź. Uwierz mi, nie wchodź. Nie wchodź. Nie wchodź na zielony. O, nie!
O! Idę na różowy. Albo nie, idę na niebieski.
Ale teraz albo różowy.
Albo niebieski, albo 20.
Czy najprędzej to chyba żółty nie spadnie teraz.
Ui, dobrze.
O, je.
Ej, mam pieniądze. A nie, myślałem, że to są pieniądze. Co to jest? Zatrzymaj przychodzące kulki, dotykaj ich.
Aha.
Dobra, ja się trzymam lewej stronie.
Ej, to jest na lewej stronie.
Łapcie, łapcie.
To jest moje! Ej! To jest moje!
Oj, zacięło mi się.
Co tam robisz? Dlaczego tam stoisz?
Bo mi się zacięło. Nie.
Tak, ja zatrzymałem. No nie.
No ludzie, zatrzymujcie to.
To moje, moje, moje. Moje! To moje. Ej, jak to wpadło? O dobra. Jak chcecie więcej...
Co się stało?
O, jesteśmy malutkimi kurdupelkami.
O, patrz, patrz, ja tu jestem, ja tu jestem.
Ui!
Widzisz?
Gdzie ty jesteś?
Tu jestem.
Au! Gdzie ty jesteś?
Tu. Tu. Jest taka większa ja.
O, jaka ty duża. Idę na twoje ramię. Będę twoim małym kurdupelkiem. Będę twoim psem.
<laughs> Wszem.
<laughs> Ej!
O nie, w sumie, kurczę, nie, ziemniak na mnie spadł.
Ło, au! Ała! Ała. U, ziemniaczek. I przytulasy. A, boing, boing. Boing, boing. Ui!
Uważaj, żebyś nie spadł z mapy.
Gdzie ty jesteś?
Spoko.
Ja też chcę wyżej, wyżej, wyżej. A dlaczego wszyscy spadają? Niby dlaczego mam spaść? Czy mogę wejść na tego klocka i nic nie stanie się? No nie, ja idę. Ej, mogę przecież sobie iść. O.
Jej.
O, przygotuj się.
O ja, to będzie taki laser game.
Ten laser game. Ej, gdzie? Aha, ja nie myślałem, że to jest drużynowo.
Nie, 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 to jest 1 na 1.
A to ja miałem obok siebie 3 osoby. Aha. A gdzie ty jesteś, pani Lilko, Szpilko?
Nie wiem, już jakąś osobę jedną zabiłam. Ta osoba prawie mnie zabiła. Oj, oj, oj. Jest, udało mi się kogoś zabić. Oczywiście nie dosłownie.
Zobacz, jak tańczę.
Jak ty to zrobiłeś?
Ej, zobacz to przybliżenie, jakie jest. <laughs> Oj.
Oj.
Aha.
Mam pytanie, czy ty sobie wykupiłeś te tańce?
Nie, za darmo.
Jak?
Zobacz. Zobacz, patrz na mój monitor. Patrz.
Tu.
O, czekaj. Dance. Dance i będziesz tańczyć. Będzie super. Bardzo dobrze nam idzie. Ej, wiesz.
Zresetuję się, bo trochę mało mam życia.
A ja mam bardzo dużo chyba. Ej, skąd oni mają te szuflętniczki czy coś?
Co?
Te szuflętniczki.
Co?
Nie wiem, skąd oni...
A, to coś, to kupili.
O, idę, idę. Oj, oj, oj. Dobra, idę, idę.
Oj.
Dobra, jest bardzo dobrze.
Oj, spadłam.
Dobra, o, co to, coś się dzieje? Au! Dobra, idę, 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 idę. Idę, super. Wow. Wygrałem! Super! Super, dobra. Ej, zróbmy jeszcze takie dwie rundy i kończymy.
No dobra.
Dobra, jeszcze dwie i kończymy. Dobra. Dobra.
Taki trochę tu krótki ten odcinek wyjdzie.
No i trudno, że krótko. Albo teraz skończymy. Au! Ty mnie tak ten zrobiłaś?
Nie, to ta gościowa z piłką, co teraz ze szpachelką biega.
Jaka gościuwa z piłką? O! A nie, to nie ty. Dobra. Ej, skoczę na kłody, aby wygrać.
O Boże, to jest ta gra taka.
Taka łatwa.
Nie, to nie jest łatwa, to jest mega, super, hiper trudna gra. Co można ją...
Jaka mega super.
Nie wiem, jak to się nazywa.